Witajcie, moi drodzy, na filmie z Jurassic World, tak, na filmie Jurassic World będziemy sobie tworzyli nasz park dinozaurów. Tak, park dinozaurów. Musimy poczekać, niech nam się wczyta. Dobra. Jesteśmy już na serwie. No i budujemy park. Albo nie wiem. Albo wiem. W ten serwer nie będziemy, a będziemy w inny. Why? Wait. Why? Dobra, zagramy w ten serwer. Tutaj już zaczynałem budować. Tak jak widzicie, jest ten. Tutaj są, nie wiem, toalety, hotele, jakieś, nie wiem, bazy. Jakieś różne rzeczy. Tutaj są takie o dinusie. Niska, niska, co? Niska. Kość. Tylko 1000? Aha, napoje muszę dać. Tutaj mam gigaraptory, czy nie, jak one się tam nazywają. Są triceratopsy, a tutaj... Ej, nie ma giganotozaura. Ale bez sensu to. Dobra, moi drodzy, bo musimy się zająć naszymi gośćmi, nie? A, niech tu będzie. Tu będzie pićku. Bubble tea. A może to niech będzie, nie wiem. Kefir. Dobra. To. To. I to. Może wygląd sobie zmienimy. Wait. Dobra.
Chyba ten zrobimy. Nie zwracajcie widzowie na ten inne tam. No, wiecie, dźwięki w tle. Bo akurat nagrywam w salonie, to tak może być właśnie. Wait. Lali, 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 wait. Na, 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 na. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Dobra. Mamy już dwie pitne rzeczy tutaj. Jeszcze jedno zrobimy. No moi drodzy, tutaj robimy. Nie pytajcie, musiałem coś powiedzieć do mojej mamy. Gdzie to było, gdzie to było, gdzie to było? Oj, bo to. I tutaj ostatnie to będzie...
Aha, to są te. Sorry, moi drodzy, że się trochę nie odzywam. O, dach, moi drodzy, dach. A, bo tu można zejść pod... Nie damy żadnych dekoracji. Światło. Co? Dobra, robimy zagrodę z giganotozaurem, czy nie? Nie, no dobra, możemy zrobić giganotozaurem, moi drodzy. Sorry, że się tak trochę pytam jak na live'ie by był. To tak jakbyście byli na live'ie, trochę tak mówię. Bym nagrywał live'a. Dobra, tutaj będzie giganotozaur. Kurde. Ta zagroda będzie, moi drodzy, mega dziwna. Nie, dobra. Moi drodzy, bo... O. Oje, ale dziwna ta zagroda.
Get a little out of a new way.
Jeżeli będziecie chcieli, żeby zrobił, żeby był w tym parku Indominus, to napiszcie w komentarzu. Albo napiszcie w komentarzu hashtag dinozaur, to będzie moja motywacja do robienia dalszych filmów z Jurassic World. Gdzie ten giganotozaur? Kurde. O, jest. Nie tak. Oj. O. Nie. Co ja robię, moi drodzy? Co ja robię? Ja nie wiem, co ja, moi drodzy, robię. Ja nie wiem. Na, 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 na. Niech nasz giganotozaur będzie czerwono-niebieski. <clears throat> Będziemy mieć takiego śmiesznego giganotozaura. <laughs> Kurde. Mam zawsze problemy z tą wodą, żeby ją jakoś ładnie zrobić. Ciekawe, czy będziecie chcieli zrobić, czy będziecie chcieli zobaczyć taki film, <laughs> gdzie, nie wiem, nasze giganotozaury albo karnotaury, bo chyba tam są. Zobaczę, jakie są w ogóle u nas dinozaury. Triceratopsy teraz są ładne. <clears throat> O, albo one <clears throat> sobie wyszły się pobawić. O, tutaj sobie wyszły się pobawić z ludźmi. Albo one. To dajcie łapkę w górę i suba. <laughs> By było fajnie, fajna zabawa by była. Dla nich, ale dla ludzi nie za bardzo. <laughs> Ale oczywiście nie zmuszam do łapki w górę, bo nie fajnie zmuszać.
Wait. Zakupy mam wam dać. Moi drodzy, ci ludzie są serio dziwni. Najwidoczniej trzeba im postawić te zakupy. A najpierw musimy wypuścić nasze giganotozaury. Zobaczycie ich animację. Uuu, i najciekawsze. Co jest z tymi Co? Ja ich tak nie robiłem. Co jest, ale pięknie. A więc, moi drodzy, zrobimy wszystko na następnym odcinku. A więc na razie.